Za nieregulaminowy kombinezon zdyskwalifikowany został Rune Velta. No i Dawid Kubacki. Wynik w pobliżu punktu konstrukcyjnego dałby Polakowi prowadzenie, ale błąd przy wyjściu z progu, tak mi się wydaje. No i natychmiast niemal po tym, jak znalazł się w powietrzu, zaczął się ratować Dawid Kubacki. Wiatr około dziewięć dziesiątych metra na sekundę pod narty, ale skończyło się. Dobrze, że się tak skończyło, jak się skończyło, bo mogło być bardzo, bardzo groźnie. O, tutaj widzimy, to chyba jednak był podmuch wiatru. Nagle zaczęło przekręcać ciało Polaka. No, uratował się, ale wyglądało to bardzo, bardzo niebezpiecznie. sto czternaście i pół metra Dawida Kubackiego. Oczywiście jest na końcu.
Tutaj te podmuchy są znacznie mocniejsze. Ten komputer nie, nie pokazuje rzeczywistego stanu wiatru. O, proszę zobaczyć, co się dzieje w powietrzu. Na całe szczęście Dawid Kubacki wybronił się. To także siła doświadczenia, umiejętność radzenia sobie w tych niezwykle trudnych sytuacjach.
No, kwitują uśmiechem trenerzy tę sytuację, która miała miejsce, ale popatrzmy jeszcze raz, jak to wyglądało.
No, tutaj wyjście dobre z progu i tutaj...
I natychmiastowe jakieś boczne podmuchy wiatru, które spowodowały, że rzucało ciałem i nartami reprezentanta Polski. No, już doświadczenie naszego zawodnika pozwoliło mu uratować się, wybrnąć z tej sytuacji, ale oczywiście skok słabiuteńki.
Tam widzieliśmy ta opadająca lewa narta. Bronił się Dawid, by nie złapała powietrza od góry, by nie przewinęło go wtedy w powietrzu na plecy. Na szczęście udało się. No cóż, o tej odległości możemy zapomnieć. Najważniejsze, że nic się Dawidowi nie stało. Wylądował szczęśliwie. W tej chwili jest na dziesiątym miejscu. Punkcik w tym, w tym konkursie.
Sami Niemi, Tochimoto, Antonin Hajek. Pierwsza trójka i Dawid Kubacki. Wczoraj dwudzieste trzecie miejsce. Pierwsze punkty Dawida w tym sezonie. Dzisiaj bardzo słabo w serii próbnej, zaledwie sto sześć metrów. Aj, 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 aj! To jest właśnie to, o czym mówiliśmy, kiedy dyskutowaliśmy tutaj także przed konkursem. Te warunki, w jakich skaczą zawodnicy, te podmuchy wiatru wiejące z różnego, z różnych kierunków. Dawid, na całe szczęście nic się nie stało. Walczył, walczył dzielnie w powietrzu, ale to też myślę, to doświadczenie, które ma Dawid Kubacki nabyte z tych setek skoków, jakie oddał na wielu skoczniach, pozwoliło mu no, wyjść obronną ręką z tej opresji. Niestety nie uniknął upadku, ale proszę zobaczyć, lewa narta najpierw złapała powietrze, wyciągnął tą lewą nartę, później jednak rozhuśtany został i o, tutaj już zupełnie stracił równowagę w powietrzu. To już była walka o to, by w jakikolwiek sposób się wyratować.
Oto nasz duet trenerski Łukasz Kruczek, Zbyszek Klimowski, e, Łukasz Gębala, który rozmawia w tym momencie z Dawidem. No ale wydaje się, że wszystko w porządku, na całe szczęście.